Wielkanocne zajączki. Pytał raz zająca zając, kręcąc noskiem i wzdychając. Powiedz, drogi przyjacielu, wszak na rzeczach znasz się wielu. Co dać dzieciom na Wielkanoc? Czy marchewkę, świeże siano, pęk sałaty lub kapustę? Martwię się już tak od szóstej. A przyjaciel tak mu powie. Po co tracić czas i zdrowie? Schrób marchewkę lepiej sam, bo ja inny pomysł mam. Zajączkowa niespodzianka, wielkanocna to pisanka. Sposób prosty mówię z góry. Trzeba jajko wziąć od kury i na twardo ugotować. Gdy ostygnie, pomalować w kwiatki, kropki, kreski, szlaczki. Ej, ucieszą się dzieciaczki. Napisz jeszcze swe życzenia. Wielkanocne pozdrowienia. Wszystko już, kolego, wiesz, więc do pracy teraz spiesz. Pomknął ucieszony zając, ważne słowa powtarzając. A w świąteczny ciepły ranek wszystkie dzieci roześmiane otrzymały niespodzianki, dyngus, bazie i pisanki wraz z żółtymi żonkilami. Mała kartka z życzeniami. Niechaj dziś dla wszystkich dzieci wielkanocne słonko świeci. Dla starszaka i dla brzdąca pozdrowienia od zająca.